Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Dowa. Jedynki oczywiście, no w zasadzie w Dark Crusade gramy konkretnie i kończymy powoli naszą kampanię, ale męczę się strasznie, nie będę wam tego ukrywał, że męczę się niemiłosiernie. W sensie z końcówką tej kampanii, bo generalnie jesteśmy już na takiej pozycji, że w zasadzie jest łatwo. Zostało nam dwóch przeciwników. Dobra, nie wiem, czy atakować znowu próbować, czy jednak oddać turę. Wiecie co? Oddam turę. Zobaczymy, co się wydarzy. Jednak oni mnie zaatakują. Czy auto-resolve ma tutaj sens? Spróbujemy. Okej, no dobra. Ale w zasadzie to może mieć sporo sensu. Ja teraz ich zaatakuję. Rozwalę im tą armię. No dobra, wiecie co? Zróbmy to. Spróbujmy zrobić coś takiego. A, ej, czy myśmy tego nie robili w poprzednim odcinku przypadkiem?
For much of the Dark Crusade, great fleets plied the orbital lanes above the battlefields of Kronus.
Kurde, no nie wiem.
Using
Chociaż nie, ja tu wcale... What the fuck? A.
Do you hear the voices too?
Okej, wiecie co?
For the weak, of course. We do your bidding.
O.
The Chaos Gods speak clearly now. Of course, we do.
Ilu mamy przeciwników? Nie, nie to. A, nie mogę sprawdzić.
Oh, bless us, great one.
Mm, aj. No męczę się w tej... Oj, no i Blender mi się jeszcze odpalił. Męczę się z tą kampanią pod koniec już i nie chce mi się, ale no skończę ją, naprawdę. Bo... Kurczę, no to jest, jest, są już takie wkurzające elementy, aspekty tej rozgrywki. Tu chyba mają bazę jedną, więc idziemy od razu tam. Gdzie no, już w zasadzie jest po wszystkim, jest koniec, ale no i tak będą się gdzieś, wiecie... Będziecie się, kurczę, męczyć z zakończeniem tej kampanii, bo, bo ten...
My life is forfeit.
No, bo gdzieś na jeden, jeden region nie zajmiecie i później trzeba jakby lizać rany.
Has found a servitor.
A, ja muszę te cholerne serwity... Dobra, wiecie co, chrzanić to ja wczytuję.
Chaos. Chaos.
<laughs> Dobra, wiecie co, spróbuję tutaj zaatakować jeszcze raz w takim wypadku. Nie miałem najmniejszej ochoty się męczyć znowu z tymi serwitorami, powiem wam szczerze. Kurde, no bez jaj, bez jaj. Spróbujemy ich zaatakować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Problem polega na tym, że ten atak ostatnio taki bezpośredni nie wychodził kompletnie, bo oni mieli dużo piechoty. Dobra, wiecie co, zostawimy sobie jednego gościa. Niech on zajmuje te regiony. Tu budujemy baraki.
My life is forfeit.
Cała reszta niech pędzi do ataku i zobaczymy. Aha, ten się już zablokował, widzę.
Overtaking me. It is a
Tak, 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 tak. Oni już tu mają... No kurde, najgorzej, że...
We are chaos.
I tego od samego początku mają, kurde, dużo, bo mają budynki po prostu, nie? A no moje jednostki są gówno warte, niestety.
Grant us the gifts of the Chaos Gods, great one.
Próbujmy poniszczyć te budynki. Defilera wyślijmy tu na oddział. Dajmy paru tych o tam. No i tu już kolejny się pojawił, bo tu gdzieś jest drugi budynek, nie? Ale dobra, mój bohater niech, niech coś tam robi. Zniszczmy bolter, niszczmy budynek na razie. Spróbujmy. O, już się pojawili ci. Ale oni się od razu, okej, zrautowali, więc to jest dobra wiadomość. Z tego sorcerera spróbujmy może... O, dobra, okej. No i bijmy w takim razie dowódcę. Ej, no nie zniszczyliście boltera, no kurde.
My life is forfeit.
Ja pierdzielę.
We will serve you, and in return,
Najgorsze jest to, że my się bijemy z dwoma graczami w zasadzie jednocześnie, nie?
is assured.
Bo tutaj nie bardzo jest inne wyjście.
I understand more than you could possibly know.
Dobra, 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 zbudujcie to.
Anything for the great powers. We serve.
No ja tracę po kolei tych wszystkich bohaterów, bo ja tu nie mam za bardzo innego wyjścia. Zobaczymy, może tam Defiler ich przyciśnie.
Wise?
Spróbujemy zniszczyć ten budynek. Pomóżcie, pomóżcie, spróbujemy zniszczyć ten budynek. I to już by nam dużo pomogło, jakby się udało.
I understand more than you could possibly know.
Dobra, w sumie wiecie co? Zabijcie go. Dobra, elegancko. Co tu, jak tu wygląda sytuacja? Defiler sobie radzi. W zasadzie to o to chodzi na razie, żeby sobie radził po prostu. Skończycie, to idźcie tu.
Feel the warp overtaking
Pomóżcie tutaj. Dobra, Defiler jest samotny, ale... Okej, dobra. I teraz przekierujmy całą siłę na tych gości. Skoro zniszczyliśmy te środkowe budynki, to już teraz może w ten sposób się uda to zrobić. Defiler samodzielnie sobie radzi na razie bardzo dobrze.
We're here for the dark gods.
Okej, kolejny oddział Marinesów i to jest też dobra wiadomość. Gdzie? Aha, tu są, dobra.
Enemies of the We're dark here for the dark gods.
Nie, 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 tutaj. Zabijcie może tego najpierw.
Our victory.
Ty idź od razu tam. Zniszcz to, zniszcz to może najpierw. Zniszcz to, a później to.
I command the
Przypominam, że dalej w sprzedaży są dwie moje książki W obronie wypraw krzyżowych i Krucjaty, a Sprawa Polska z dwa tysiące dziewiętnastego i dwudziestego roku, wydane wy-, nakładem wydawnictwa Prohibita. Możecie je nabyć na stronie księgarni Multibook lub bezpośrednio u mnie, pisząc do mnie priwa na Discorda, Facebooka, gdziekolwiek.
Druga sprawa, możecie także nabyć moje modele trzy D, które drukuję i sprzedaję w moim sklepie Allegro. Wszelkie linki znajdziecie w opisie. Dostępne są także pliki S T L, czyli pliki, y, umożliwiające wydruk tychże modeli. Nie musicie kupować fizycznych modeli, możecie kupić, jeżeli macie drukarkę trzy D, pliki do ich wydrukowania i wydrukować je sobie na własnej drukarce. Y, to z kolei jest dostępne na moim sklepie na stronie Kults. A jeżeli chcecie po prostu te modele pooglądać, to zapraszam na mojego Instagrama. Oczywiście wszelkie linki znajdziecie w opisie.
Powers.
Kurde, najgorsze jest to, że te jednostki się tak bagują w tej grze. Bo jest stara po prostu, nie? I to jest przyczyna. Chociaż w nowych grach też jednostki bagują w sumie, nie ma co narzekać. No i oni, patrzcie, oni tam se stoją, chillują. Dobra, niech zajmą w takim razie. Skoro chillują, niech coś z tego chillowania chociaż przyjdzie, nie? Dobra. Wy skończycie to, to idźcie tutaj, chociaż nie wiem, czy tutaj już nie ma jakiejś bazy przeciwnika. Dobra, niszczcie to. Wy zdekapujcie to dziadostwo. Defiler niech od razu idzie w zasadzie do głównej bazy.
It is a good thing.
Dobra, już zakapowaliście. Dawajcie, od razu do głównej bazy. Zabijcie aptekarza. Zniszczcie baraki, okej.
Bless us, Great One.
Dobra, jak stąd macie zasięg, to, to git. Zniszcz bolter. Zniszcz... No i za główną bazę się bierz, skoro punkt nie jest ulepszony. Dobra.
Sanity is for the weak.
Dobra, bolter pada. Okej, i atakujemy główną bazę. Dobra, i skończymy z tym.
Bless us, Great One.
Nie jestem w stanie ulepszyć, nie mam energii z kolei, więc postawmy jakieś dwa generatory tutaj.
For the great
Miejsce takie trochę bezsensowne, nie?
victory is assured. And in return,
Dobra, niszczymy główną bazę i od razu atakujemy tych typów, bo oni sobie techa robią na spokojnie. Oni wtedy tu się mega mocno rozbudowali i to było mega bolesne. Ale teraz może się to nie zdarzy. Okej, no zaraz. Dobra, zniszczymy główny budynek, już teraz się nie bawimy. Podłączmy tego gościa do jakiegoś oddziału. Dobra. Padli. Elegancko. Elegancko.
we're here for the Dark Gods.
Dobra. Ty chodź tu na relikcie, postawisz to. Ej, na razie nie mamy surowców, żeby zrobić coś sensowniejszego. Więc poulepszamy na razie punkty, żeby po prostu więcej rekwizycji nam docierało. Ty postawisz jeszcze jeden generator. Pyk. Okej. I zabieramy się za tych gości. Widzę, że tutaj nie pozajmowane nic, więc to też dobra wiadomość. Ej, no może się uda to jednak zrobić. Byłoby miło, bo naprawdę. Ta misja jest mega wkurzająca. Nie tylko ta w zasadzie, no. Powiedzmy sobie szczerze, tych wkurzających misji pod koniec szczególnie jest naprawdę dużo.
Okej, zabijmy tego komandera, zabijmy librariana i będziemy mieli wolną drogę. O, tu coś się buduje, no nie.
Anything for the great powers. We're here for the dark gods.
Dobra. Zniszczcie to.
We can serve you. <laughs> We are eager to
Dobra, i się tutaj tego, i skapujmy to. Aha.
grant us the gifts of the Chaos Gods, great.
Nie, nie ma chyba sensu. Niech oni sobie niszczą to powolutku. Albo w zasadzie nawet i nie. Dobra, to jest zdekapowane? Okej, tak, to jest zdekapowane. Dobra, atakujemy w takim razie. I tych gości wycofajmy i niech oni zajmą tutaj. Ty od razu postaw tu heavy bolter. On idzie budować tam na relikt, więc trzeba, trzeba to skasować. I trzeba by wysłać jeden oddział, szczerze mówiąc, Marinesów, bo oni się i tak mocno tutaj tłoczą na górę.
The enemies of man cannot stand before us.
Grey Knighti, no nie! Po prostu nie! Już trzeba to zabić od razu, bo wszystkie umiejki na nich odpalimy. Chyba zginęli wszyscy, nie? Z Insta. No mają już chłopaki techa ewidentnie, a ja nie, więc nadrabiamy. A wy? Nie, tu się, tu jednak nic nie ma. Chyba że to jest zajęte, zobaczmy. Tak, to jest budowane. Dobra, w takim wypadku czyścimy. Dobra, atakujemy dalej. Okej, widzimy główny budynek. O, Defiler, patrzcie, mało H P.
We're here for the dark gods.
Budujmy tutaj.
We will serve anything for the great powers.
Ty zostań tu i zaraz tu będziesz budował. Niszczymy to i też zajmujemy to miejsce. Okej, najpierw bolter.
Gods.
Tak, zabijcie tego sukinsyna.
Our victory
Teraz to i później niszczymy baraki. Dobra, chyba się uda ostatecznie. Szczerze powiedziawszy, tym razem chyba się uda.
We serve
Dobra, wy, wy tutaj zajmujcie te punkciki. Okej, no byłoby miło, jakby się faktycznie udało, szczerze powiedziawszy. Dawaj, skapuj to, bo ty i tak jako bohater jesteś bezużyteczny. Dużo ważniejsi są ci marinsi, którzy <laughs> koszą dosłownie. I Defiler oczywiście. Dobra. Już teraz chyba nie będzie tu żadnych fenomenów, tylko Chaplain. Więc zdekapujcie to. No szkoda, że tutaj są zakapowane te punkty, ale wiecie co, ja mam na to nawet sposób.
I try
Ja tu ustawię... A, tylko że one się już ulepszyły, więc nie. Dobra, kij.
right away.
Ty to zbudowałeś, no to leć tu na północ. Oni jak skończą, to będą to budować. No, jakiś aptekarz. No, jakiś librarian? Skąd on się wziął? Aha, no właśnie. I oni tu będą spamić aptekarzy cały czas.
Our Victory is assured.
Zabijcie kolejnego librariana, aptekarza i zniszczcie to. A, dowódca w sumie niech bije. To jest główny ten mój dowódca, nie?
Trembles with every step.
Dobra.
We serve.
Zajmujemy po kolei punkciki.
One.
Dobra, i atakujcie tutaj. On sam to może nawet zniszczy, ale lepiej nie ryzykować. Lepiej być przygotowanym. No i pięknie. To, żeby się zbudowało, to żeby się zbudowało i git. Dobra, udało się. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że się uda, bo ostatnio no porażki ponosiłem, ale to wszystko przez te główne budynki, znaczy przez te istotne budynki na środku. One były mega... Patrzcie, Defiler ma mało H P. W sumie nie przejmujemy się, no bo to nie ma znaczenia. Dobra, udało się.
We're here for the Dark Gods. Our victory we is assured. You, and in return, whatever you desire.
Czy ty... O, okej, dobra, nic więcej nie zbuduję, bo udało nam się to wygrać. I kolejny Berserker Champion zdobyty. Mamy ten obszar, yy, w porządku, Commander. Okej, ja tu dużo potraciłem, <laughs> widzę. Nic dziwnego. Ja mogę już tylko jedną dodatkową jednostkę sobie tutaj dodać. No tak jak mówię, nie ma to znaczenia. To jest najgorsza rzecz w tej kampanii. To, że tych cholernych oddziałów nie mogę werbować w ogóle. Dobra, czy ja zaatakuję ten region? Co tu jest? Bulwark. Nie jest mi to chyba do niczego potrzebne. Tego gościa nie jestem w stanie zabić, nie? On nadal będzie urzędował tutaj gdzieś. Dobra, wiecie co? Ten region zreinforsujmy. O, patrzcie, nie mogę nawet w pełni go zreinforsować. Ten region jest w ogóle chyba nie zreinforsowany. Dobra, zakończmy turę. O, okej. Eldarzy się odpalili. Przegrali z tymi krukami, no nie wierzę. <laughs> I stracili wszystko? Nie, nie wszystko. Recon. Okej. Wiecie co? Ja to zaatakuję chyba. Tak, zaatakujemy tych cholernych Eldarów. Zdobędziemy Obliteratora, czempiona. I to będzie, to będzie fajnie. O, tylko gdzie oni mają bazę? Pewnie po drugiej stronie. Dyplomacja dwóch przeciwników. No dobra. To już mi się nie podoba, nie?
Whatever you desire.
Ale... No, znowu! A, myślałem, że blender mi się odpali. Muszę, kurczę, na dwie ręce. Mam nadzieję, że niedługo wrócę do normalnej klawiatury, bo...
Great one, we're here to serve.
Patrz, jaka horda czempionów tu leci. Wiecie co, jednego faktycznie sobie zostawię. Tego.
It is as though a thousand mouths cry out in pain. Enemies!
We are chaos.
I on niech powoli przejmuje te punkty.
Chaos is strong. Grant us the gifts of the Chaos Great one.
Dobra, wy zbudujecie to. Później zbudujecie generator od razu w zasadzie.
We are chaos.
A, wy skończyliście, no to lećcie tutaj. Zajmijcie te cztery punkciki. Dużo tu punktów jest strasznie. To jest generalnie duża mapa, nie?
Taking.
Zanim my dojdziemy do przeciwnika, który, nie zapominajmy, też ma coś. Dobra, zrobimy zwykłych marinesów, bo jednak no są lepsi od tych raptorów, no powiedzmy sobie szczerze. Są kurde lepsi. Są kurde lepsi. Dobra, wy skończycie, to idźcie zajmować to. A w zasadzie od razu tu wyślemy tego gościa.
Captured a location.
I ty leć tutaj, sobie przeskocz nawet. I zajmij sobie od razu ten punkt i leć później na te punkciki.
Victory is assured.
Tu gdzieś jakiś przeciwnik może się pojawić. Dobra, mamy pierwszy oddział Space Marinesów, który oczywiście... O kurde.
What is your wish, great one? As you command. Whatever you desire.
Wesolutko, szczególnie, że tu ten punkt z jakiegoś powodu nie jest przez tych cholernych heretyków zajęty. No mniejsza o to.
Beware!
Idźcie gdzieś tu.
It is ours for the taking.
We have captured a location.
Wesolutko, nie? Oni gdzieś stąd przyleźli. Tu pewnie mają bazę. Dobra. To dobra wiadomość akurat. Dobra, dobra. Pomóżcie, pomóżcie, bo tu jest dużo tego. Dobra, dobra. Skład broken to było do przewidzenia.
My life is forfeit.
A to tutaj zbudujcie w takim razie.
Enemies of the
Wy chłopaki lećcie tu, tu, tu. No fajnie było odnieść dwa duże zwycięstwa.
for the taking. Yes, Lord.
Złapcie najpierw może to. Później lećcie tam, zobaczymy, czy tam coś jest. Dobra, i my już sobie z tym w tym momencie powinniśmy bez większego problemu poradzić, aczkolwiek widzę, że jeden oddział praktycznie jest martwy, więc werbujemy nowy. No wy chłopaki zajmijcie ten punkt.
Serve you. <laughs> We are eager to please.
Dobra, wszystko zabite. Lecimy teraz w takim razie tu mniej więcej, bo oni są na pewno gdzieś tam. Dobra, skończyliście budować, to teraz łapcie to.
Yes, of course.
Wy skończycie to zajmować, to będziecie zajmować to.
And in return,
Dobra, werbują się oddziały, werbują. Dobra, kolejni Space Marinesi zwerbowani, świetnie. No to w drogę.
my life is forfeit.
Weźmy jednego gościa, niech on podejdzie sobie tutaj. Dobra.
Though a thousand miles.
Is assured.
Na razie jest względnie spokojnie. A, w zasadzie tutaj, patrzcie, mamy już możliwość zbudowania czegoś, więc tylko, że nie mamy kasy.
We kill for the dark gods.
No dobra. W takim razie kolejność będzie troszkę inna. Okej, tu nic nie jest pozajmowane. Nie wiem, skąd oni mnie zaatakowali, szczerze mówiąc. Ale wydaje mi się, że są, są faktycznie tutaj. Tylko główna armia poszła po prostu do ataku, a cała reszta sobie powoli kapuje.
Anything for the great powers.
Aj, chłopaki.
Bless us, great one.
I tak nie mamy kasy, więc na razie w sumie niech lecą sobie, gdzie chcą.
We have captured
Weźmy może jednego gościa, niech on zajmie te punkty. Nie, nie, bo tam już zaraz tam ci heretycy nadejdą. Czy tu faktycznie jest przeciwnik? Jeżeli nie ma, to kurde, ja nie wiem. Chyba nie ma. Okej, jest. Okej, tutaj nawet mają jakieś budynki.
Our victory is assured.
No, jakaś wieżyczka nawet bije. Dobra, chłopaki strzelające niech strzelają w to. Chłopaki... O kurde. Bijący niech biją w to i w to. To jest jakaś główna baza na pewno. Dobra. Okej, wszystko jasne. A to wiecie co? Złapcie sobie te punkciki.
Oh, bless us, great one.
Skończyłeś? No to wracaj tutaj.
I swear to you it will happen. We serve. What is your wish, <laughs> great one?
No to leć tu. Okej, niszczymy główny budynek. Ja tu obrywam od tej wieżyczki jeszcze, ale to nie ma chyba większego znaczenia. Zabijamy. O, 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 tu jak... Ja nie wiem, czy tu, czy tu nie są dwie bazy na kupie przypadkiem.
Our victory is
O nie, ci goście zniknęli, więc chyba nie ma tu drugiej bazy. Zobaczmy jeszcze. Nie, no dobra, czyli druga baza prawdopodobnie jest w tym miejscu. A skończcie to zajmować i dopiero wtedy zaatakujcie.
whatever you desire. I swear to you it will happen.
Okej, gdzieś tam Eldarzy się znowu pojawili.
We serve. We can serve you.
Hmm.
<laughs> We are eager to please.
Oj, takie niemiłe niespodzianki na naszej drodze. Dobra, wiecie co zrobię Techa? O, T T. Banshee trzeba pozabijać, bo to będzie nas tu męczyło.
Oh, bless us, great one. Grant us the gifts of the chaos Whatever you desire.
A dawaj tych naklep tutaj.
the way to hell.
Sam dasz radę może. Dobra. Ruszać się. Naklepiesz ich? Naklep ich. Odpal sobie umiejkę, która chyba nic ci nie da.
We can serve you.
Zniszczyć to.
<laughs> We are eager to
Dobra, gdzie są ci cholerni? Okej, on coś jeszcze buduje.
Whatever you desire.
Ty jak skończysz, to idź tutaj.
We serve.
A ten drugi?
My life is forfeit.
On też. Jak ty skończysz...
Lord, we need We serve.
We need help. Dacie sobie radę tam. O.
And I serve.
Snajperzy. Gdzieś tu muszą być snajperzy. <laughs> Na sto procent. No tak. Ale to nic. Zaraz się nimi też zajmiemy. Ten gość, dajesz sobie radę świetnie. Tu komander jeszcze ci ucieka. Dawaj, przeskocz go i zobaczymy, co powie. Dzień dobry.
Take us to battle!
Bij dziada. Bij, bij. O.
Destroy!
O, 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 o. Zabił go. One, zone-shotował gościa. Nieźle. Dawaj jeszcze tutaj skocz. Oni na sto procent mają tu bazę. O! Jakaś wieżyczka na relikcie. Co to ma znaczyć? Jakieś nielegalne wieżyczki na reliktach. Kto to mi buduje jakieś nielegalne wieżyczki na reliktach? Proszę zdekapować ten relikt. A tu coś się dzieje fajnego?
Is for the weak.
O. O, snajperzy.
Sanity is for the weak.
Wow! Sikawkami mnie tu będą naparzać. Dobra, dalej, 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 bo tu jest już końcówka, nie? Trzeba to zrobić. Zanim zrobił jakiegoś techa wrednego. Ale skąd ci goście się wzięli, kurde? Jakoś tak trochę... No ja tu chyba zginę, oni są bardzo mocni na piechotę. Przeciwko piechocie, może tak powinien. Dobra, wiecie co, ja robię więcej woja, bo po... Tak się... Aha, mhm.
The Chaos Gods speak clearly now.
Dobra, dacie sobie z tym radę? Chyba sobie dadzą ostatecznie radę. Dobra, wiecie co, zrobimy więcej robotników, zrobimy jednego tego gościa. Ulepszenie do generatora w sumie też. Wy chłopaki zajmijcie te punkty.
Return. Serve, master.
Dobra, no zdekapuj, tu co jest. Dobra, okej, no i git. Coś tu się dzieje złego?
Serve, master.
No Defiler się blokuje, więc to tak nie za dobrze. Uciekaj, uciekaj!
Serve, master.
O, tu widzę, że troszeczkę straty zostały poniesione, jakieś drobne. O! Czy to Fire Prism to się nazywa, czy jak? Falcon, okej. Dobra, zniszczcie tego Falcona.
Cross me and die.
No, no i zabijcie tego gościa najpierw, może? Dobra, dzięki. Zniszczcie to i od razu za główny budynek się trzeba zabierać. Dobra, ci goście skapowali... Weźcie, skapujcie może ten relikt.
Anything.
For the great powers.
Coś robisz? Nie.
I try to do your will.
To do dzieła, dawaj, zasuwaj tutaj.
We serve.
Jest sporo punktów do zajęcia.
Oh, bless us, great one.
No, chłopaki.
We serve.
Chłopaki.
We serve.
Dobra, tylko ty jeden zostaniesz i zbudujesz to tutaj.
My life is forfeit. We serve.
To ulepszymy. A, no dobra, nieważne, nie ulepszymy. Wygraliśmy, mamy czempiona obliteratorów. Mamy praktycznie całą możliwą, jakby tak, cały możliwy roster, jaki się dało zdobyć, zdobyliśmy. Więc, no fajnie, fajnie, okej, git. I co, mamy wszystko zrekrutowane? Chyba mamy wszystko, więc wiecie co? To jeszcze mogę, nawet główną bazę Tau mogę zaatakować. Eee, tych. Nie Tau, tylko... Hmm, wiecie co? Jak mam wszystko. Jeszcze może zreinforsuję tylko ten region. Space Marinami. Dobra, i wiecie co? Ja zaatakuję. Zaatakuję tych nieszczęsnych tych. Mamy wszystko na maksa. Zobaczymy.
Eldar rely on stealth and trickery where others trust in direct force and valor.
No nie, nie słuchamy tego. Eldarzy mnie za bardzo nie interesują. Wybaczcie, <laughs> jeżeli was interesują. Tyrea. Obejrzmy sobie filmik. Popatrzmy, jacy oni silni i niezależni. Już? Już, już będziesz mówił retreat to the webway, czy jeszcze nie?
All is prepared.
O, jeszcze nie.
Excellent. Exarch Rakanus, take your warp spiders to their positions and then return to the Aspect Shrine.
We are on our way.
You have doubts, Harlequin?
I trust in your vision, Taldeer of Ulthwé, but to stand surrounded by primitives makes me uneasy.
I understand your distaste, but Eldar rely on speed and stealth. We are not made for entrenched positions.
No to nawet dobrze w sumie. Co oni działa teleportują?
Orcs, however, make for excellent tools. They will keep the supply roads closed and our true enemies weak.
What the fuck?
And if these attackers defeat the orcs?
I do not doubt they will overcome our cat's paws, but it will cost them. And in their weakened state, they will face the Wailing Doom itself. The Seer Council has named the Young King. Exarch Rakanus of the Warp Spider Shrine shall sacrifice himself to awaken our most powerful warrior, the Avatar of Khaine.
No cześć.
None shall escape my wrath.
Jacyś orkowie tam się w ogóle pojawili? Co tam się dzieje?